Nadal niepokonani w hali WOSiR pozostają z kolei siatkarze drugoligowego WKS-u Wieluń, którzy tym razem bez straty seta wygrali z Lotnikiem Łęczyca. Wynik 3-0 nie mówi jednak wszystkiego, gdyż w pierwszej partii gospodarze zagrali słabe zawody i w efekcie bronili kilka piłek meczowych. Graczem spotkania wybrano Tomasza Białka, ale na słowa pochwały zasłużył nominalnie drugi libero, który po raz pierwszy zagrał w Wieluniu całe spotkanie.
Drugi raz rozmawiamy z zawodnikiem, który nie został wybrany na najlepszego zawodnika meczu. My nie kwestionujemy wyboru, że Tomek Białek był najlepszy, tym niemniej takim cichym bohaterem był dla mnie Adrian Nawrocki. Po raz pierwszy zagrałeś dzisiaj cały mecz, bo przypomnijmy, zaczynałeś na ławce, potem wchodziłeś, zmieniałeś się obrona, przyjęcie z grającym trenerem Marcinem Krysiem. Dzisiaj po raz pierwszy cię widziałem, że grałeś cały mecz. To było po raz pierwszy?
Nie, jeśli chodzi o moją grę, to był bodajże mój trzeci występ w całym meczu. Rzeczywiście trener Marcin różnie.
Pierwszy w Wieluniu chyba, tak?
W Wieluniu pierwszy. W Wieluniu pierwszy cały, bodajże ze Spałą graliśmy na dwóch, tak jak pan wcześniej wspomniał. Tyle.
No i jak ci się grało właśnie tu, chciałem powiedzieć przed wieluńską publicznością, <laughs> ale w wieluńskiej hali cały mecz. Uważasz swój występ za udany, nie tylko patrząc na to, że zostałeś wybrany, wylosowany do wywiadu, w cudzysłowie wylosowany.
Jak się grało? No jak najbardziej wiadomo, że bez tych kibiców różnie to bywa. Ta hala nie płonie tak, jak płonęła za czasów Plus Ligi, pierwszej ligi. Jest teraz troszeczkę spokojnie, ale mimo tego najważniejsze, że jest do tej pory niezdobyta. Trzeba to podkreślić, że nikt tutaj jeszcze nie wygrał. Miejmy nadzieję, że będziemy kontynuować tą passą. Mamy ostatni mecz z Rozprzą u siebie. Bądźmy dobrej myśli.
Tutaj w przeciwieństwie do Plus Ligi jest więcej miejsca do grania, bo nie ma tyle przez trybuny zajęte. To jest dla libero ważna rzecz, <laughs> prawda? Czy tobie też robi różnicę?
No na pewno jest duże pole do popisu, jeśli chodzi o miejsce do tych obron. Na tej hali gra się bardzo przyjemnie.
Powiedz mi, bo to taka niewdzięczna rola tego libero. Nie mówię, że tak jak bramkarz, ale tak jak może jak jakiś dobry obrońca w piłce nożnej, że nie zawsze zauważany przez fachowców, przez wpisanych, <laughs> ale może to się wytnie. Ja nie pamiętam, żeby prowadzący zawody speaker wymienił chociaż raz swoje nazwisko, czy może się mylę?
Nie zwracałem uwagi na to, czy wymieniał moje...
To jest tak, że się wymienia tego, kto zagrywa, który kończy, a ty wykonałeś kawał dobrej roboty, zawsze, zwłaszcza w końcówce jednego seta i tego, co wygraliście na początku na przewagi. I to dochodzi do ciebie, kurczę, no, przydałoby się, żeby ze dwa razy powiedział, no, wspaniała obrona Adriana Nawrockiego.
Tak jak powiedziałem, nie zwracałem uwagi na to, co mówi speaker. Może nieskromnie mówiąc, jestem zadowolony z dzisiejszego występu. Jeszcze bardziej zadowolony z wyniku, że tak jak mówiłem wcześniej, po raz kolejny wygrywamy i przygotowujemy się, miejmy nadzieję, że do wyczekiwanej fazy play-off.
Przy okazji zapytam, bo Rząśnia chyba dzisiaj o 16 grała. Już przystępowaliście do tego spotkania znając wynik? Bo to bardzo ważne dla was.
Kurczę, nie wiem jak chłopaki, jak Marcin, nie rozmawialiśmy o przeciwnikach, o Rząśni, skupialiśmy się na Łęczycy.
Udało się, mamy 3 punkty, zostają w Wieluniu bez straty seta, także cieszmy się.
Już nie muszę zadawać następnego pytania, bo to znaczy, że nie oglądacie się na rywali, na przeciwników, tylko robicie swoje, wygrywacie za 3 punkty i chcecie być w tej trójce, a w gorszym przypadku czwórce.
Dokładnie tak.
Wydłużyć sezon.
<laughs> Dokładnie tak. Przed sezonem nie zakładaliśmy sobie jakichś celów. Można powiedzieć, że takim cichym celem było spokojne utrzymanie się w tej drugiej lidze. Wydaje mi się, że zrobiliśmy fajną niespodziankę, bo rozmawiałem z trenerem Marcinem. Jeśli miałby brać tą fazę play-off w ciemno, to pewnie.
Życzę tego serdecznie, dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Gratulacje trenerze. Chyba 8. zwycięstwo, tak? Dobrze liczę? W hali Wosir?
To znaczy nawet ja nie liczę, ale wiem, że kolejne zwycięstwo na własnym boisku, także to cieszy, że jeszcze nikt na nas recepty tutaj u nas w Wieluniu nie znalazł i na pewno będziemy chcieli podtrzymać dalej tą passę.
Ale łatwo nie było. Ten początek wskazuje, że tak nie do końca weszliście od początku w mecz w pierwszym secie.
No tak, no spodziewaliśmy się, że nie będzie łatwo, bo wiedzieliśmy, że Lotnik Łęczyca jest niewygodnym rywalem. No w pierwszym secie na pewno zabrakło nam trochę ognia z lewego skrzydła. No, mieliśmy problem ze skończeniem tej piłki, ale dobra zmiana Łukasza Szymanka zmieniła tą sytuację i cieszą kolejne 3 punkty.
Skąd wynika łatwa nieobecność dzisiaj? Byłeś na boisku, ale był powiedzmy w roli trenera dzisiaj. W ogóle nie wszedłeś jako zawodnik. Czy już Adrian rósł, rósł i urósł, żeby samodzielnie grać całe mecze? Bo wiem, że na wyjeździe to się zdarzało. Czy jakaś przypadłość zdrowotna?
To znaczy Adrian na razie nie daje powodów, żebym go ściągał z boiska, dlatego cały czas gra, na treningach super się prezentuje. Dlatego na pewno zasłużył na tą grę przez cały mecz. Na pewno mi jest łatwiej prowadzić i obserwować chłopaków z boku niż z boiska. I mówię, no na razie to się sprawdza, wygrywamy, także nie ma co zmieniać.
Zapomniałem Adriana zapytać. O, chyba teraz doszło do mnie, że po raz pierwszy w życiu chyba rozmawiam po meczu z dwoma libero. <laughs> Powiedz mi, czy on czerpie z twojego doświadczenia? Bo już chyba to zadawałem. Mówiłem o tym przysłowiu, kiepski to mistrz, którego uczeń przyrosnąć nie może. A tutaj dziś wszystko wskazuje, że tak może być, prawda? Że on robi postępy.
Tak, na pewno robi postępy. Mam nadzieję, że te moje podpowiedzi, czy na treningach, czy na meczach, bierze do siebie i na pewno ma wszystkie predyspozycje do tego, żeby grać na poziomie drugoligowym albo nawet wyżej.
No ale wróćmy jeszcze do samego meczu, bo ten pierwszy na przewagi 29-27 bodajże. Już zdecydowanie łatwiej w drugim i w trzecim secie. Co się stało? Coś mentalnie dotarło do głów, czy po prostu już luzik taki?
To znaczy, no, dwie takie kwestie. No, pierwsza, o której już wspominałem, to od drugiego seta nasze lewe skrzydło już zaczęło funkcjonować tak, jak powinno, a drugie, no, w pierwszym secie tak ciężko wchodziliśmy w ten mecz, no, tak rozgrzewaliśmy się jak diesel. Troszeczkę mi się to nie podobało, ale mówię, później chłopaki troszkę się otrząsnęli i już to było tak, jak powinno.
Adrian mówi, że nie znał wyniku meczu w Rząśni, on chyba 16 dzisiaj grali. Czy ty znałeś, przekazałeś to zawodnikom, bo to niezwykle ważne było, prawda, dla was.
To znaczy, no, wiedziałem, że Czarni wygrali to spotkanie i spodziewałem się tego, że z ekipą z Torunia sobie poradzą, także no, nie jest to jakaś niespodzianka. No, staramy się, mówię, no, nie patrzeć na tą tabelę, no, chcemy grać z meczu na mecz swoją dobrą siatkówkę, a jeżeli to będziemy robić, to na pewno same rezultaty i wyniki przyjdą.
Czyli walczymy o to trzecie, czwarte miejsce i wydłużamy sezon, tak?
No tak, no na pewno będzie to frajda dla wszystkich, żeby sobie przedłużyć ten sezon o kilka spotkań. Na pewno to będzie nowe doświadczenie dla chłopaków, żeby zagrać play-off i mówię, w play-offie różne rzeczy się zdarzały.
Do końca sezonu ta twierdza Hala Wosir będzie zdobyta przez przeciwnika.
No taki mamy plan.
Życzę tego serdecznie. Oczywiście wydłużenia jak najbardziej sezonu.
Dziękuję.
Po zainkasowaniu 3 punktów wielunianie awansowali na trzecie miejsce tabeli grupy trzeciej, ale nadal nie mogą sobie pozwolić na chwilę dekoncentracji, gdyż nawet jedna porażka w dwóch pozostałych do końca rundy zasadniczej meczach może ich zepchnąć o dwie pozycje, a drużyna z piątego miejsca nie zagra w turniejach finałowych. Dlatego do superważnego meczu urasta spotkanie w sobotę 6 lutego we Włoszczowie, gdzie jeżeli WKS pokona tamtejszego Hetmana, zrobi milowy krok do pierwszej czwórki.